Cześć, witam Was jak zwykle z nadwody, nad rzeki Odry. W ten mroźny, pierwszy taki dzień tego roku. Nie ma możliwości za bardzo wędkowania, bo jest chłodno, mroźno, więc postanowiłem nagrać wideoblog do sytuacji, jaka miała ostatnio miejsce w okręgu PZW Kalisz, które wniosło do sądu postanowienie o uchylenie rozwiązania umowy przez tamtejszy Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej. Przypominam, że w wyniku rozwiązania umowy przez RZGW okręg PZW w Kaliszu został pozbawiony dwóch obwodów rybackich, których powierzchnia wynosi około 770 hektarów. Jest to bardzo duża powierzchnia ze wszystkich wód, jakie ten okręg posiada, bo ma ich 990 hektarów. Także praktycznie pozostała, może źle to wyliczam, ale 1/5 z wód, które do tej pory posiadali. No jest to bardzo dużo. Koledzy z okręgu Kalisz zostali pozbawieni takich uprawnień. Inaczej zachował się RZGW, który wypowiedział umowę, jeżeli chodziło o Jezioro Żywieckie, bo on zezwolił do końca roku dalej wędkowanie wędkarzom. W tym wypadku RZGW nie pozwoliło. Czyli wędkarze utracili uprawnienia, mimo że zapłacili za możliwość wędkowania, opłacając składkę na ochronę i zagospodarowanie wód. Sąd rejonowy w Kaliszu i w Jarocinie postanowił, że do czasu zakończenia rozprawy sądowej okręg PZW w Kaliszu będzie mógł być dalej gospodarzem tych łowisk, jest dalej uprawniony do zarybiania i odławiania ryb z tego obwodu rybackiego. Nie mówię tu o odłowach sieciowych. Jak również jest zobowiązany o dbania o rybostan znajdujących się w tych obwodach rybackich. Zobowiązał również Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej do nieprzeszkadzania w użytkowaniu tych obwodów rybackich przez okręg PZW w Kaliszu.
Jak również stwierdził, że dotychczas wydane zezwolenia są ważne i wędkarze dalej mogą wędkować. Z jednej strony jest to fajne, że przywrócono wędkarzom, ale teraz przyszedł ten najgorszy okres, bo już chłodny i będzie ciężko wędkować. Wędkarze jakiś okres czasu stracili na podjętej decyzji przez RZGW i nie mogli wędkować. Musieli jeździć albo bardzo daleko, albo wykupić dodatkowe zezwolenia na wędkowanie w pobliskich okręgach. Czy ta jedna jaskółka i ten precedens, który w tej chwili powstał, nie powinien dać do myślenia innym okręgom, aby poszły również tą drogą? Wiadomo, że ta droga nie jest tania, ale jest to droga, która pokaże, że nie jest tak prosto odebrać nam jako stowarzyszeniu, Polskiemu Związkowi Wędkarskiemu wody, że muszą być do tego konkretne podstawy prawne, abyśmy mogli dalej je użytkować i nie można ich tak sobie zabrać. Nie, jak się okazuje, że warto jednak znaleźć dobrą kancelarię prawniczą, która zaprezentuje nas w sądzie i oby finał tej sprawy był pozytywny dla nas jako wędkarzy, dla nas jako członków Stowarzyszenia Polskiego Związku Wędkarskiego, które wbrew pozorom jest naszym stowarzyszeniem. Mimo że badania jakieś ktoś tam przeprowadzał, że wielu członków PZW nie identyfikuje się z PZW, to jesteśmy do niego przywiązani. Wielu z nas wędkuje tam od wielu lat, niektórzy od dziesiątków lat i nie wyobrażają sobie, że mogą wędkować gdzieś poza PZW. Część wędkarzy młodego pokolenia ma do tego trochę inne podejście, bo wędkuje za granicą, wędkuje na wodach komercyjnych, wędkuje na wodach innych stowarzyszeń. Może mniejszych, o mniejszym zasięgu, ale również stowarzyszeń, gdzie opłacają tam składki i sobie wędkują. Ale chcielibyśmy, jako członkowie PZW, aby nasze stowarzyszenie i wybrani przez nas działacze w taki sposób zaczęli dbać po prostu o nas. Żebyśmy mieli gdzie wędkować, żeby ten rybostan był bardziej obfity i żeby sprawy nabierały odpowiedniego tempa i prawniczego, i organizacyjnego.
I chcę tu powiedzieć, że w jednym z wcześniejszych wideoblogów bardzo sceptycznie podchodziłem do tego. Nie w pełni przekonani, czy to się uda, ale jak okazało się i pokazało życie, że decyzja o wynajęciu tej kancelarii była słuszna. I tak należało zrobić. Chcę powiedzieć, panowie, że szacun do was za podjętą decyzję, dosyć szybką, w odpowiedzi na rozwiązanie umowy i pozbawienie wędkarzy możliwości wędkowania w tych dwóch obwodach rybackich. I będę dalej kibicował wam. Myślę, że do pozytywnego zakończenia tej sprawy. I obyście tą sprawę wygrali dla wędkarzy, członków waszego okręgu. Na tym kończę ten krótki wideoblog. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. A ja będę starał się dalej śledzić to, co się dzieje w naszym związku. I jeżeli jest coś pozytywnego, to będziemy pokazywali. Jeżeli są rzeczy, które nam się też nie do końca podobają, będziemy o nich po prostu mówili, po to, żeby zwrócić uwagę, że oczekujemy w takim, a nie w innym temacie również zmian pozytywnych. Do zobaczenia nad wodą podczas następnej zasiadki lub spinningowej ścieżki, bo jak wiecie, preferujemy te dwie formy, nie formy, może metody wędkowania, spinning i metodę feeder. I jak tam będzie, i jakie będziemy łowili rybki, będziemy Wam pokazywali. Trzymajcie się, do zobaczenia nad wodą.